Koronawirus nie odpuszcza, jak informuje Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny w Pabianicach Małgorzata Sumińska, w naszym powiecie na rano szóstego listopada było dziewięćset dwadzieścia osiem aktywnie chorych, w tym pięćdziesiąt cztery osoby przebywające w szpitalu.
Jest to nieznaczna poprawa, ponieważ no, jeszcze wczoraj było to sześćdziesiąt trzy osoby, także troszkę, troszkę mniej osób jest w szpitalu.
Kwarantanną w godzinach dopołudniowych objęte były tysiąc czterysta dwadzieścia cztery osoby i tutaj należy zaznaczyć, że zmieniły się zasady jej odbywania.
Zmieniły się zasady kwarantanny o tyle, że jeżeli y, współmieszkańcy przebywają z osobą chorą, to ta kwarantanna u nich przedtem trwała najkrócej, w sumie dwadzieścia dni, bo liczyło się, że dziesięć dni, pierwsze dziesięć dni kwarantanny dla współmieszkańców to jest równoznaczne z dziesięcioma dniami izolacji dla osoby chorej. I następne dziesięć dni liczy się dopiero od momentu, kiedy osoba chora została uznana za ozdrowieńca. Bo no, epidemiolodzy twierdzą, że nawet ostatniego dnia choroby tego człowieka mo- mogli się współmieszkańcy zarazić. W związku z tym, jak gdyby od momentu tego ostatniego dnia ta kwarantanna szła po raz drugi. I to było następne dziesięć dni, natomiast teraz pan minister skrócił tą kwarantannę drugą o trzy dni. Czyli pierwsza kwarantanna trwa dziesięć dni lub do momentu, do momentu wyzdrowienia tej osoby chorej, a druga kwarantanna trwa od tego momentu wyzdrowienia siedem dni. Czyli tak de facto o trzy dni skróciła się kwarantanna.
Mhm.
No i zmiana jeszcze polega na tym, żeby no, nie, jakoś nadmiernie nie, nie, nie trzymać w domu pracowników medycznych, tych, którzy są rzeczywiście potrzebni przecież na pierwszej linii frontu, to dla nich kwarantanna pierwsza oczywiście jest w przypadku współmieszkańca chorego, natomiast drugiej kwarantanny może nie być, tej, tej od momentu wyzdrowienia, pod warunkiem, że w zakładzie pracy, w swoim miejscu pracy będzie codziennie przez siedem dni przed przystąpieniem do pracy poddawał się temu testowi antygenowemu, bo to jest test, który, którego wynik jest za piętnaście dwadzieścia minut, w związku z tym można to robić tak, no, przed przystąpieniem do pracy.
Od marca, od początku epidemii w powiecie pabianickim zachorowało tysiąc osiemset sześćdziesiąt dziewięć osób, z czego dziewięćset osiemnaście wyzdrowiało. Niestety odnotowano dwadzieścia trzy zgony.
To jest w stosunku do wczorajszego dnia plus jedenaście.
Z tym, że to, to tak nie wygląda, że to od wczoraj do dzisiaj umarło nam jedenastu y, mieszkańców powiatu, tylko po prostu możemy dopiero z czystym sumieniem zaraportować zgon, jeżeli mamy informację ze szpitala lub od lekarza i mamy podaną przyczynę zgonu, bo nas interesują tylko zgony, w których lekarz napisał, że przyczyną zgonu, jedną z, z, czy wtórną, czy pierwotną, jest COVID. Więc to są tylko te osoby raportowane i po prostu czekamy na, na, na te dokumenty i dopiero wtedy możemy, możemy te osoby uwzględnić w, w raportach naszych dziennych. Więc to są zgony no prawie że z, z trzech tygodni. Ponieważ jak, jak ktoś, jak ktoś umarł na przykład w szpitalu w Biegańskim czy w szpitalu w Zgierzu, mamy taką osobę, która umarła w szpitalu w Zduńskiej Woli, no to to trwa, bo, bo ta procedura, no oni się zajmują przede wszystkim ratowaniem życia i zdrowia tych, którzy leżą, więc ta papierologia jest powiedzmy na ostatnim miejscu i dlatego to tutaj spływają te wiadomości tak troszeczkę z opóźnieniem.
Epidemia przybiera na sile i zbiera żniwo. Tylko dzisiaj, szóstego listopada, w Polsce jest dwadzieścia siedem tysięcy osiemdziesiąt sześć przypadków zachorowań na COVID dziewiętnaście, a czterysta czterdzieści pięć osób zmarło. W minioną środę premier rządu przedstawił nowy katalog obostrzeń, które w większości w życie wejdą jutro, w sobotę siódmego listopada. Zamknięte zostają sklepy w galeriach handlowych. Wyjątek stanowią apteki, drogerie, sklepy spożywcze oraz te z artykułami remontowo-budowlanymi, asortymentem dla zwierząt oraz prasą i usługowe. Ponadto w sklepach o powierzchni poniżej stu metrów kwadratowych będzie mogła przebywać jedna osoba na dziesięć metrów kwadratowych, a w większych sklepach, tak jak dotychczas, jedna osoba na piętnaście metrów kwadratowych. Ta sama zasada, jedna osoba na piętnaście metrów kwadratowych, obowiązywać ma w kościołach. Nowe obostrzenia dotyczą też placówek kulturalnych. Teatry, kina, muzea, galerie sztuki, domy kultury, ogniska muzyczne zostają zamknięte. To samo dotyczy branży hotelarskiej. Hotele będą dostępne dla osób podróżujących jedynie w celach służbowych. Natomiast od poniedziałku dziewiątego listopada na naukę zdalną przechodzą najmłodsi uczniowie klas jeden trzy. Tym samym przedłużona zostaje taka forma nauki w klasach cztery osiem szkół podstawowych oraz w placówkach ponadpodstawowych. Wszystkie wymienione nowe zasady bezpieczeństwa obowiązywać mają do dwudziestego dziewiątego listopada.
Niemal dwa i pół kilometra dróg rowerowych za dwa miliony sto pięćdziesiąt dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt złotych wybudowaliśmy w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego, poinformował starosta Krzysztof Habura podczas briefingu prasowego, który zbiegł się z zakończeniem budowy najnowszego odcinka ścieżki na ulicy Grota Roweckiego między ulicami Bugaj i Kilińskiego.
Ulica Grota Roweckiego, ulica Nawrockiego wpisują się w ślad drogi powiatowej trzydzieści trzy zero cztery E, która jest administrowana, zarządzana przez powiat pabianicki. I właśnie na tych dwóch ulicach w ciągu ostatnich lat przeprowadziliśmy szereg inwestycji, w wyniku których odcinek między ulicą Kilińskiego a Nawrockiego i między Nawrockiego a, i między Grota Roweckiego a Warszawską zostały te ulice wzbogacone o ścieżki rowerowe. Tegoroczna inwestycja, czyli ścieżka rowerowa między ulicą Bugaj a Kilińskiego, zamyka jakby pewien cykl naszych, naszych działań.
Pierwszym odcinkiem w tym cyklu była budowa w dwa tysiące czternastym roku drogi rowerowej na ulicy Grota Roweckiego między ulicami Bugaj i Narcyza Gryzla. Później, po trzech latach przerwy, kontynuowano pracę.
W dwa tysiące siedemnastym roku y, dokończyliśmy ten odcinek ścieżki rowerowej między Narcyza Gryzla a Nawrockiego, właśnie na Grota Roweckiego, i zaczęliśmy budowę ścieżek na ulicy Nawrockiego i to był taki krótki odcinek między Grota Roweckiego a Bracką. W następnym roku kontynuowaliśmy pracę na ulicy Nawrockiego między Bracką a dwudziestego stycznia, zaś w ubiegłym roku zakończyliśmy Nawrockiego, czyli od dwudziestego stycznia do Warszawskiej. Ten odcinek zrealizowaliśmy z pieniędzy powiatowych, ale też współudziale, przy współudziale środków finansowych z gminy Pabianice, czyli z miasta Pabianice, tu za sprawą naszego pana prezydenta Grzegorza Mackiewicza. To była nasza wspólna inwestycja.
W tym roku zrealizowano ostatni wspomniany odcinek ścieżki na Grota Roweckiego.
To około sześćset metrów ścieżki rowerowej. W układzie od Bugaju do bulwarów to jest ciąg pieszo-rowerowy, a od bulwarów do ulicy Kilińskiego to jest oddzielnie chodnik i ścieżka rowerowa bitumiczna oddzielona pasem zieleni. No po drodze, proszę Państwa, rozwiązujemy wszystkie problemy dotyczące poruszania się rowerzystów, czyli obniżenie krawężników, oznakowanie poziome, pionowe. Zresztą podczas prac przy tym projekcie konsultowaliśmy i uzgadnialiśmy pewne sprawy, biorąc pod uwagę to, co Stowarzyszenie Jak rowerowe Pabianice nam sugerowało.
Obecny na briefingu Arkadiusz Jaksa, wiceprzewodniczący Rady Powiatu, a zarazem członek Stowarzyszenia Rowerowe Pabianice, podkreślił, że w idei stowarzyszenia dróg rowerowych nie buduje się dla rowerzystów, ale...
My budujemy drogi rowerowe dla mieszkańców, żeby mogli używać roweru jako bezpiecznego narzędzia do codziennego przemieszczania się. Te drogi rowerowe, które oddajemy w Pabianicach, mają zapewnić, że rower staje się zwykłym narzędziem, na który wsiadamy, jadąc do zakupy, do miasta, odbierając czy dowożąc dziecka, dziecko, mamy przejechać szybko, bezpiecznie, sprawnie. Dlatego drogi rowerowe muszą stanowić spójny system, muszą być logiczne i muszą być bezpieczne.
Radny powiatowy Łukasz Stencel podkreślał równowagę w wydawaniu funduszy z budżetu powiatu na infrastrukturę drogową.
Zawsze zarząd w budżecie, który potem uchwalamy, stara się znaleźć środki zarówno na remont dróg powiatowych, na doświetlanie przejść dla pieszych, czyli również dba o bezpieczeństwo pieszych, jak i właśnie na drogi rowerowe, a więc stwarza większy komfort i bezpieczeństwo poruszania się rowerzystom. I to jest bardzo ważne, żeby znaleźć również tą równowagę w budżecie na drogi i myśleć nie tylko o kierowcach, ale również o pozostałych użytkownikach dróg. I za to bardzo cenimy te, te budżety, te inwestycje, które zarząd, które zarząd tworzy i wierzymy w to, że jeszcze wspólnie nie jeden odcinek, tak jak pan Arek powiedział, nie jeden odcinek drogi rowerowej wspólnie otworzymy.
Nie jest to nasze ostatnie słowo w kwestii budowy dróg rowerowych, podsumował starosta. W planach mamy wyposażenie w tę infrastrukturę między innymi ulicy Wspólnej na terenie miasta, a także budowę dróg dla rowerów w innych gminach powiatu pabianickiego. W związku z nadzwyczajną sytuacją związaną z epidemią wirusa COVID dziewiętnaście dwudziestego trzeciego marca umożliwiono pasażerom zawieszenie ważności biletu okresowego. Obecnie przewoźnicy ponownie przedłużyli możliwość zawieszenia migawki. Zawieszenie biletu okresowego dotyczy komunikacji autobusowej M Z K Pabianice, całej komunikacji M P K Łódź, wspólnego biletu aglomeracyjnego i wspólnego biletu łódzko-pabianickiego. Taka możliwość została przedłużona o pół roku. Pasażerowie, którzy obecnie nie jeżdżą do szkoły i pracy, a mają ważną migawkę, mogą ją zawiesić. Wystarczy wejść na stronę w w w kropka migawka kropka loc kropka p l, wypełnić formularz i poczekać na mailowe potwierdzenie dyspozycji. Dla biletów trzydziestodniowych i krótszych można to zrobić jednokrotnie, a dla biletów dziewięćdziesięciodniowych i dłuższych nie więcej niż dwa razy dla każdego zakodowanego biletu. Migawkę trzeba odblokować najpóźniej do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku z ewentualnym przesunięciem o dzień roboczy od daty zgłoszenia. Jak czytamy na stronie pabianickiego M Z K, nie ma możliwości częściowego zwrotu ceny posiadanego biletu okresowego taryfy pabianickiej.
Mimo iż to październik jest miesiącem świadomości przemocy domowej, to różnego rodzaju kampanie czy akcje nawiązujące do tej tematyki odbywają się przede wszystkim w listopadzie. Przykładem są choćby pabianickie obchody międzynarodowej kampanii szesnaście dni przeciwko przemocy ze względu na płeć, w których organizacje co roku włączają się pracownicy Ośrodka Profilaktyki i Integracji Społecznej przy Miejskim Centrum Pomocy Społecznej wraz z dzielnicowymi oraz strażnikami miejskimi. Podczas happeningów dwa lata i rok temu rozdawali oni przechodniom białe gerbery przewiązane białą wstążką z hasłem Kocham, lubię, szanuję. Również w ubiegłym roku w naszym mieście odbyła się konferencja zorganizowana wspólnie przez Ośrodek Profilaktyki i Integracji Społecznej, Miejskie Centrum Pomocy Społecznej oraz Urząd Miejski, podczas której mówiono o systemie wsparcia osób z problemem przemocy w rodzinie. Przemoc była także tematem przedsięwzięć realizowanych wspólnie przez Grupę Wolontarystyczną Agrafka oraz Komendę Powiatową Policji, Ośrodek Profilaktyki i Integracji Społecznej, pedagogów szkolnych, poradnię psychologiczno-pedagogiczną oraz warsztat terapii zajęciowej. Mowa o pionierskim projekcie X D mającym na celu dotarcie w niebanalny sposób do dzieci i młodzieży i sprawienie, aby oddolnie potrafili reagować na hejt, agresję, przemoc i cyberprzemoc oraz jego kontynuacji w postaci projektu pod nazwą Randka z tolerancją. W tym roku pandemia koronawirusa niestety uniemożliwia organizację tego typu otwartych akcji, dlatego wybierane są inne formy przekazu informacji. Przykładem są wolontariusze Agrafki, którzy postanowili w formie online zorganizować lokalne obchody światowej kampanii pod nazwą dziewiętnaście dni przeciwko przemocy i krzywdzeniu dzieci i młodzieży.
W Polsce tą akcję promuje Fundacja Po Drugie, która ma siedzibę w Warszawie i my jako Agrafka razem z około dwustoma innymi organizacjami w całej Polsce bierzemy w tym udział.
Celem kampanii jest budowanie świata wolnego od przemocy, świata bezpiecznego, zapewniającego wszystkim prawidłowy rozwój.
Ta kampania ma na celu prze-, przede wszystkim zapobieganiu krzywdzeniu, krzywdzenia dzieci i młodzieży w Polsce i nie tylko, poszerzanie świadomości na temat tego, że sytuacji, w których dzieci i młodzież jest krzywdzona, jest wiele, oraz rozpowszechnienie informacji, gdzie takie osoby krzywdzone mogą szukać pomocy w naszym mieście oraz w całej Polsce.
Kampania już ruszyła. Przez pierwszych dziewiętnaście dni listopada w Pabianicach realizowanych będzie dziewiętnaście mini działań, zarówno edukacyjnych, jak i profilaktycznych, których celem będzie kształtowanie świadomych postaw wobec przemocy.
W dniach od pierwszego do dziewiętnastego listopada w ramach wydarzenia, które zorganizowaliśmy na Facebooku, codziennie będą pojawiać się różne działania. Jednym z pierwszych działań jest nakładka na profilowe i zachęcamy, żeby każdy w taką nakładkę się zaopatrzył, wziął udział. Również na tym wydarzeniu będą pojawiać się filmiki z różnych organizacji, gdzie organizacje te pokażą, w jaki sposób propagują stop przemocy i krzywdzeniu dzieci i młodzieży.
E, Będziemy również rozmawiać e, z prezydentem, e, ze starostą, z policją, strażą. Jest tego naprawdę wiele. Wiele organizacji w Pabianicach chce pokazać, że e, przeciwdziała i że pamięta o tym, że warto e, takie akcje wspierać.
Będą także wywiady z ekspertami w temacie przemocy oraz konkursy z ciekawymi nagrodami oraz kilka działań niespodzianek.
Żeby wziąć udział w takiej kampanii, należy wejść na stronę e, Fundacji Po Drugie. E, Tam znajduje się zakładka dziewiętnaście dni, jak i również jest to teraz działanie, które oni realizują, więc można też wejść przez Facebooka. I tam jest formularz zgłoszeniowy, w którym opisuje się rozmaite akcje, które chce się zrobić w swoim mieście i dalej są działania, żeby w tej kampanii wziąć udział.
Partnerami projektu są różne instytucje oraz organizacje działające w naszym mieście. Kampanii poświęcony jest nasz ostatni program na jeden temat, który dostępny jest na naszej stronie internetowej promok kropka p l. W czasie studiów chciał coś opublikować drukiem. Marzenie to właśnie się ziściło. Ma dwadzieścia trzy lata i na koncie swoją pierwszą książkę. Właśnie wzeszło Wysokie słońce Łukasza Barysa. Młody pabiańczanin zadebiutował tomikiem wierszy wydanym w kooperacji Instytutu Literatury ze Stowarzyszeniem Pisarzy Polskich Oddział w Łodzi.
Pewnie niewiele osób się tym zainteresuje w skali całej Polski. Moi znajomi są zainteresowani, moja rodzina też, więc y, dobrze się z tym czuję. Na pewno w tym środowisku poetyckim, no, które tam zrzesza z kilkaset, kilkaset osób, ktoś to przeczyta i ktoś to może doceni, może zrecenzuje, może właśnie nie doceni, tylko y, wystawi mi jakąś złą recenzję, ale no, już powiedzmy nie jestem osobą anonimową, więc y, w miarę y, dobrze się z tym, do, dobrze się z tym czuję, chociaż no wiadomo, to jest taka dosyć niszowe hobby, y, pis-, pisanie wierszy, taka, taka, taka pasja. Y, mało kto się y, za to zabiera, i, a, a mniej jeszcze osób się tym interesuje, ale no powiedzmy w takim środowisku najbliższych mi osób i w takim troszeczkę bardziej ogólnym środowisku poetów i powiedzmy już tam łatkę młodego poety można mi przypisać.
Zaczęło się od konkursu. dwudziestotrzylatek otrzymał wyróżnienie w drugim ogólnopolskim konkursie na książkę literacką Nowy dokument tekstowy w kategorii liryka zorganizowanym przez Instytut Literatury. Tak jak pozostali uczestnicy, a było ich około trzystu, Łukasz wysłał projekt książki.
Ja przesłałem około trzydziestu wierszy ułożonych w całość, no i tak to zostało nagrodzone, ale to, co teraz zostało wydane, jest troszeczkę inne, ponieważ zostało poprawiane, było poprawiane przez te kilka miesięcy zgodnie z sugestiami redaktora, zgodnie z moimi jakimiś przeczuciami, więc te, te wiersze, mam nadzieję, teraz są jeszcze, jeszcze lepsze niż te nagrodzone.
Książka jest obszerniejsza, bo znajduje się w niej trzydzieści sześć wierszy. Najwcześniejsze z nich powstały w grudniu ubiegłego roku.
Wpadłem na taki pomysł, że można je złożyć w taką książkę, że tworzą jakąś całość.
I e, wtedy mniej więcej w marcu, jak właśnie <laughs> zaczęła się pandemia, miałem trochę więcej czasu, bo już nie jeździłem na uczelnię, no to zacząłem trochę bardziej dopisywać inne, więc jak już się uzbierało około trzydziestu, już wiedziałem mniej więcej na jaki temat, więc mi łatwiej się pisało już nie tak na, nie tak w ciemno. Te wiersze są e, o troszeczkę o takich relacjach rodzinnych, trochę o takich relacjach międzyludzkich, ale też relacjach człowieka z przyrodą, człowieka ze zwierzętami. Dotykają takich kwestii jak na przykład ekologia, też takich, takich kwestii, takich dużych tematów poważnych jak na przykład miłość, śmierć, ale są napisane w dosyć lekki sposób, tak żeby to jakby nie przygniatało czytelnika, żeby on mógł sam sobie te tematy jakby wyłuskać z, z tych wierszy. I przybierają najczęściej formę jakichś, jakichś opowieści, opowieści o czymś. Każdy wiersz to właściwie osobna taka historia. Pierwsza część właśnie książki dzieli, te, te wiersze dzieją, dzieją się tak jakby w domu. Bohaterami są moja kuzynka, moja babcia i ja, a w drugiej części jest troszeczkę inaczej, bo dzieją się tak na wsi, która właśnie jak targana jest jakimiś takimi problemami ekologicznymi, w której zwierzęta i przyroda i człowiek żyją, żyją razem i czasami właśnie, czasami właśnie różne, różne konflikty między nimi się zdarzają, dlatego właśnie często nasz świat właśnie wygląda nie tak, jak byśmy sobie tego życzyli. I ta książka dotyka takich tematów, ale nie oskarża nikogo, raczej po prostu opisuje, też jakoś nie woła na alarm, tylko jakby opisuje ten świat wokół, wokół nas.
Pierwotny tytuł książki wysłany na konkurs brzmiał Słoneczne, jednak, jak przyznał autor, po delikatnej uwadze, jaką otrzymał, zmienił tytuł na Wysokie Słońce.
Chodzi o to, że to wysokie słońce, właśnie to słońce, które nas obserwuje, troszeczkę słońce w sensie takim religijnym, troszeczkę jak tak jak było w, w baśni właśnie Kraszewskiego, że modlono się do słońca, czyli takie nawiązanie do takich um, pierwotnych religii i troszkę takie słońce, które właśnie y, ogrzewa planetę i która właśnie, i która na, które na przykład wywołuje jakieś takie widoczne na co dzień, na przykład jakieś pożary czy coś takiego, czyli słońce, jako, ale też słońce, które na przykład sprawia, że wszystko rośnie i właśnie tak zafascynowała mnie taka mm, niejednorodna definicja i niejednorodna natura właśnie słońca i dlatego umieściłem to w tytule. A wysokie, no po prostu dlatego, że, dlatego, że jest wysoko, daleko od, daleko od ludzi, daleko od ich spraw, w kontraście.
Tak o samej książce Łukasza Barysa wypowiedziało się jury konkursu. Wybrał dość znamienną strategię łączenia tradycji z nowoczesnością i klasyki z awangardą. To niewielki fragment recenzji.
Studiuję właśnie filologię polską i prawo. No i tak jakoś zainteresowałem się poezją, takim sposobem wyrażania myśli. To jest, czyli takim językowym sposobem pracy właśnie nad jakimiś językowymi treściami. No to jest dosyć skomplikowane, tak przypomina pisanie wierszy właśnie jakąś taką Jakąś taką łamigłówkę troszeczkę, trzeba dobrać do siebie odpowiednie elementy. No to jest, dla mnie to jest po prostu ekscytujące, ekscytująca taka praca y, y, intelektualna. Y, wolę to niż matematykę, więc, a, ale to jest pewnie tak samo skomplikowane jak właśnie jak niektóre e, matematyczne rzeczy, więc, więc dla mnie, dla mnie to jest taki sposób wyrażania myśli. E, troszeczkę łatwiej, może troszeczkę e, szybszy, łatwiejszy niż na przykład pisanie e, opowiadań czy powieści, które też czasami próbuję, ale to zajmuje dużo więcej czasu, nawet może zająć kilka lat, a napisanie tomiku wierszy no właściwie zajęło mi kilka miesięcy, choć to, to też nie jest łatwe, bo to trzeba mieć pomysł, jakieś, jakieś założenia, a nie tylko, to nie, a nie tak tylko po prostu wrzucić do worka wszystko, co tam się napisało.
Jak przyznał, od zawsze lubił pisać wiersze oraz opowiadania. Później, już jako uczeń pierwszego liceum ogólnokształcącego, swoje prace wysyłał na konkursy literackie. Jednak odzew był sporadyczny lub żaden. Dopiero później, kiedy zajął się tym już na poważnie, mając już wiedzę literacką, zaczął odnosić sukcesy w konkursach.
Jeśli uda się wygrać jakąś, jakąś nagrodę, to się bardzo cieszę, bo naprawdę w Polsce bardzo wiele osób pisze wiersze i często są nawet po trzysta zgłoszeń w jakimś konkursie, więc żeby dać się, żeby zostać wyłowionym z tego, z, z tego stosu, to naprawdę trzeba się postarać, więc um, może nie tak często, jakbym chciał, wygrywam, ale zdarza, zdarza mi się naprawdę, jak się postaram i, i skupię i wpadnę, wpadnę na jakiś pomysł taki, który zwraca uwagę, no to no to udaje, to czasami się udaje wygrać, więc, więc to, to mnie, to mnie zawsze bardzo cieszy.
Czy będzie kolejny tomik wierszy? Tego Łukasz jeszcze nie wie. Być może będzie kontynuacja tej książki albo zupełnie inna forma literacka. Czas pokaże oraz recenzję jego debiutanckiego tomiku, na które czeka. Póki co student pisze wiersze dla rozrywki. Jak przyznał, na swoim koncie ma ich sto pięćdziesiąt. Na dłuższą rozmowę z Łukaszem Barysem zapraszamy w czwartek dwunastego listopada do programu Drogowskaz Kulturalny.